Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet. Trampkarze starsi Stadionu Śląskiego kontynuują kapitalną jesień w swoim wykonaniu. Zieloni niezmiennie pozostają liderem pierwszoligowej tabeli i są na dobrej drodze do sięgnięcia po tytuł mistrzów Śląska. W sobotę w meczu o kolejne punkty zmierzyli się z rówieśnikami z Rozwoju Katowice. Mecz zaczął się dla Zielonych w najgorszy możliwy sposób. Już w trzeciej minucie po stałym fragmencie gry piłkę do siatki Stadionu Śląskiego skierował Norbert Dorobisz i Rozwój wyszedł na prowadzenie. Piłkarze trenera Bartosza Stachowiaka, którzy w tych rozgrywkach wygrali dziewięć z dziesięciu spotkań i nie zaznali jeszcze goryczy porażki, długimi fragmentami mieli kłopoty z wykreowaniem sobie okazji pod bramką Katowiczan. Dopiero w dwudziestej minucie goście znaleźli się w prawdziwych opałach. Najpierw z dystansu z rzutu wolnego kapitalnie uderzył Jan Grędysa, bramkarz Rozwoju sparował piłkę na słupek, a dobitka nie wyszła Jakubowi Sikorze. Groźni bywali również zawodnicy z Katowic, ale świetnie spisywali się obrońcy stadionu. Najpierw piłkę rywalowi wygarnął spod nóg Aleksander Halemba, a później dokładnie to samo zrobił Jakub Sikora. W kolejnej sytuacji po niebezpiecznym uderzeniu jednego z rywali piłkę na rzut rożny sparował Maciej Rydel, ratując skórę kolegom. Tuż przed przerwą chorzowianie stworzyli sobie okazję do wyrównania. Zaczęło się od świetnego podania Mateusza Grześki, który z lewej strony boiska uruchomił Wojciecha Pasiekę. Akcję minimalnie niecelnym uderzeniem zamykał pędzący prawą stroną Jakub Kowal. Do przerwy utrzymało się jednobramkowe prowadzenie Katowiczan. Tuż po zmianie stron goście mogli ten wynik jeszcze poprawić. Z narożnika pola karnego uderzał Mateusz Holeczek, ale dobrze w bramce spisał się Maciej Rydel. Momentalnie miejscowi uruchomili kontratak. Piłka trafiła do Jakuba Kowala. Kowal popędził w kierunku szesnastki przeciwnika. Uderzył prawą nogą, ale tym razem bezbłędny był z kolei Maciej Trzeciak. Zieloni dążyli do wyrównania, a wraz z upływem czasu na boisku zaznaczali coraz większą dominację. To akcja uruchomiona przez Jakuba Podbornego, który podał do Jakuba Kowala. Ten zagrał wzdłuż bramki, ale niecelnie kończył tą akcję Łukasz Mil. Zieloni coraz częściej niepokoili golkipera Rozwoju Katowice, ale ten wciąż pozostawał bezbłędny. W sześćdziesiątej czwartej minucie po kolejnym ze stałych fragmentów gry w wykonaniu gospodarzy nieznacznie głową pomylił się Jakub Podborny. Na niespełna kwadrans przed zakończeniem tego spotkania gospodarze wybrali nieco inny sposób rozegrania rzutu rożnego. Dośrodkowywał Jakub Kowal, piłkę zgraną przed bramkę otrzymał Podborny i pewnym uderzeniem wpakował ją do siatki Katowiczan. Od tego momentu na boisku mieliśmy remis jeden do jednego, ale lider tabeli chciał tu sięgnąć po pełną pulę. Igor Krusz obsłużył dobrym podaniem Jakuba Kowala. Bramkarz Rozwoju paruje piłkę na rzut rożny. A to siedemdziesiąta trzecia minuta. Jan Grędysa podał do Igora Krusza. Krusz znalazł Łukasza Mila. Mil przegrał jednak pojedynek z golkiperem Rozwoju Katowice.
Regulaminowy czas gry dobiegał końca, gdy Zieloni wyprowadzili jeszcze jeden atak. Naciskał na rywala Filip Orzełek, później piłkę przejął Jakub Kowal, popędził w kierunku bramki Rozwoju Katowice i celnym uderzeniem wykończył całą akcję. Stadion Śląski Chorzów w ostatnich sekundach tego spotkania przechyla szalę wygranej na swoją korzyść i po raz kolejny w tym sezonie umacnia się w fotelu lidera pierwszoligowej tabeli. Na trzy kolejki przed końcem sezonu podopieczni trenera Bartosza Stachowiaka mają trzydzieści jeden punktów, to jest aż osiem oczek przewagi nad drugim w stawce Zagłębiem Sosnowiec.
W tej rundzie taki mecz nam się jeszcze nie przytrafił, ale w wielu sparingach wielokrotnie goniliśmy i, i, i zawsze powtarzam chłopakom, żebyśmy się śpieszyli powoli i dzisiaj to pokazaliśmy. Cieszę się z tego, bo, bo to naprawdę bardzo ważne zwycięstwo. W szatni też mówiliśmy, że, że trzeba za każdym razem być tu i teraz i myśleć tylko o najbliższym meczu i dzisiaj chłopcy to po prostu pokazali. Jakbym miał wymieniać rzeczy, nad którymi możemy pracować, to gdzieś tam nad tą koncentracją na, w pierwszych minutach meczu, no bo tu tak naprawdę Rozwój lepiej zaczął, by, byli szybsi w tym danym momencie, my gdzieś tam bardziej zdekoncentrowani. E, straciliśmy bramkę z rzutu wolnego, co, która nam troszkę podcięła skrzydła. E, rozwój po tej bramce na pewno się napędził i, i tworzył te sytuacje mm, z kontrataków, e, no ale cieszy mnie postawa mojego zespołu w drugiej połowie, bo, bo moim zdaniem pokazaliśmy, że te trzy punkty nam się należą. Ten, ten zespół ma charakter, my bardzo rzadko kiedy przechodzimy obok meczu, że takie e, sytuacje, gdzie, gdzie, gdzie nam brakuje chęci, serca i, i ambicji, tutaj praktycznie się nie zdarzają. Nawet dzisiaj powiedziałem chłopakom w szatni, że żebyśmy byli spokojni, bo zauważyłem, że też się często chłopaki nakręcają, że jest piąta minuta, dziesiąta, piętnasta, dwudziesta, my nie strzeliliśmy bramki i powiedziałem im, że mecze wielokrotnie się wygrywa w ostatnich minutach meczu i to, co dzisiaj <laughs> powiedziałem w szatni, przełożyło się bezpośrednio na mecz. Jesteśmy już na tym etapie sezonu, zostały trzy mecze do końca e, ligi, każdy widzi, w którym miejscu my jesteśmy. E, my się z tego cieszymy, aczkolwiek nastawienie chłopaków w dalszym ciągu jest takie, że patrzymy na następny mecz, bo piłka nożna wiedziała, widziała już wiele. Bardzo łatwo w, w głowach młodych zawodników pojawia się niejednokrotnie gdzieś tam taka arogancja, lekceważenie przeciwnika i, i my nad tym pracujemy i twierdzę, że akurat z tym zespołem to jest klucz do sukcesu.
Cały świat już wie, stadion wygrał mecz, słychać głośny śpiew, my bawimy się. Sialalalo, sialalalo. Kto wygrał mecz? Stadion! Stadion! Stadion, stadion, stadion! Au! Au! Au, au, au!